Hejka, ja jestem Klawisz i dzisiaj wrzucam kolejny odcinek, to jest mój trzeci odcinek na YouTube'a i dzisiaj mamy, patrzcie co do odblokowania. What? Dobra, no bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać. Dobra. Big box. Będę to powoli robił. Pyk, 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 pyk. Hop, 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 pyk, powolutku. Nigdzie mi się nie śpieszy. Dobra, big boxik. Hop, pyk, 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 nic. Ale szkoda, bo to już otworzyłam dużo trochę tych skrzynek. Dobra, tutaj do Rozy. Tutaj big boxik do Bula, do Nity i do Karla. Dobra. Kolejny big boxik. Dobra. I już jesteśmy blisko mega boxa. I raz, dwa, trzy, cztery, o Boże, pięć, sześć. Łach. No jak? To już chyba nie działa. Już nie będę tego robić. 20 gemików. Ło, 50 gemików mamy. Skrzyneczka z zadymiarza. Duża skrzynka. O, El Primo. Ale jest coś zawsze. Właśnie nie... A wrzucę sobie do Poco. Lubię Poco grać. A skąd wydropujemy El Primo? Dobra, z 25, więc już mi na pewno już nic nie poleci. Dobra, ale jeszcze są nadzieje. No jak? Dobra. Jezu, znowu przyspieszyłem za bardzo. A i tak w ogóle to mi dzisiaj poza odcinkiem wypadł Karl. Chciałam powiedzieć Parlu. Dobra. Ty no nie gadajcie, że mi wyleci z takiego openingu jedna postać. Byk, pyk, pyk, powolutku, po cichutku. Pyk, na YouTube'a to jeszcze wrzucimy. Więc właśnie no.
70 gemów. Taki opening. Ja cię nie kręcę. Jeszcze nie wiem nawet. Jeszcze się będę musiał zastanowić, czy nawet to wrzucę na YouTube'a. Bo to taka trochę wstyd, żeby na taki duży opening tak mało wydropić. Pyk, pyk. Szósta. O Jasiu. Pyk, pyk. Szósta już się nie da. Szelka raz. Szóstą Karla. Na piątą. Nitę na szóstą. No. I nie wiem, czy to wrzucę na YouTube'a, bo nawet nie ma co wrzucać. Takie coś słabego. Dobra. A więc narka.